Dobra ludzie, jestem z powrotem, mittskate, i zapraszam na kolejny odcinek serii Pograjmy w Safari Kids. I właśnie, bez większej gadki lecimy, bo ten odcinek zajmie mi, będę robił tylko cztery minutki z niego, więc tak, lecimy.
Musimy pomóc tej żabie.
No właśnie, ale gdzie? No to...
Hej, chyba mnie tak nie zostawisz.
No nie bój się, nie bój się, Ju, już lecimy gdzieś poszukać miejsca. A chyba już wiem, gdzie trzeba iść, już chyba wiem. Tak, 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 tak mi się tylko zdaje, ale chyba tak będzie. Mhm. Lecimy, lecimy. No. Lecimy. Jeszcze może gdzieś tutaj. Nie.
To na pewno nie tutaj. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
No, okej. No okej, już, już, już. Cicho, cicho, cicho. Porozmawiajmy z nim. <clears throat>
Hmm, banan, kapelusz, ołówek.
Okej, okej, ale już ja nie chcę tego. Co? Tutaj, tutaj? Gdzie jest to coś? Zabierz żabę z powrotem.
To na pewno nie tutaj.
Z powrotem do domu.
Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
No co, co chcesz? Ra- może z Rashbornem trzeba porozmawiać. Co? Spróbujmy.
Tutaj nie jest tak źle. Kiedy jest czysto, wszystko wygląda o wiele lepiej.
Aha. Tak, tak.
Może jednak miałeś rację.
Tak, na pewno miałem rację. No. Ty.
Widziałeś te jaszczurki? Na pewno są jadowite.
Nie są jadowite, nie są. Tak, tak, ale dokąd ja mam tą żabę za zabrać, co? Ojeju. No mam nadzieję, że uda mi się jeszcze to zrobić w tym odcinku. Byłoby super. Nie? A może trzeba porozmawiać z tymi, z lemurami o domu żaby. Może one będą wiedzie, wiedziały, co, gdzie ją.
Musimy zrobić coś, żeby Rashburn nie mógł przejść przez most.
Ale, no, ale co, no? Bo trzeba postawić żabę na tym. Żeby żaba pobiegł. No cholera, no. No okej, na pewno coś zrobimy, tylko gdzie ja mam tę żabę dać? <laughs> Gdzie tą żabę dać? Jeju!
To na pewno nie tutaj.
Chwila.
Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
Wiecie co? Chcę coś tutaj sprawdzić. Cicho bądź, żabo, już. Może znajdę od tobie jakąś wzmiankę. Las tropikalny, nie chcę żadnych lasów tropikalnych. Madagaskar... Gekon. Nie, nic nie piszę. Kurde! No to źle. Ojeju. No, szczerze ludzie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chwila, chwila, coś mi się zaświeciło chyba.
To na pewno nie tutaj. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
No okej, jasne, jasne, jasne. Trzeba pomóc tej żabie, ale... No jak? Kurde, jak?
Musimy pomóc tej żabie.
No okej, pomogę jej, ale jak, no?
To na pewno nie tutaj. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
To gdzie ja mam ją dać? Jeju, ludzie, serio nie wiem.
To na pewno nie tutaj. Kto by chciał mieszkać w takim miejscu?
Ech, szczerze nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Kurde, nie wiem. Ech, no cóż. Ojeju, może ty będziesz wiedział.
Nasz szef ma świetną figurę.
Tak, tak.
W dodatku doskonale tańczy.
No super, okej, no. No zarąbiście. Może ty będziesz wiedział coś.
Zimna, czysta woda i świeże powietrze.
Aha.
Czego więcej mógłby chcieć ptak?
Ojeju, no nie wiem, no. Szukam domu dla Madagas... Nie, dla żaby, sorry. Tam da się iść? Ej, tu się da jeszcze iść. Tak! Znalazłem, ludzie, znalazłem. No. Super.
Jesteśmy na miejscu! Spójrz, dziewczyny już tu są!
No i super. O, zarąbiście. Dobra, ludzie, znalazłem. <laughs> Natrudziłem się trochę. Wróci spotkać się z królem gekonów. Jasne, zaraz się z nim spotkamy. Mam nadzieję, że... Nie no, mam full miejsca na dysku, więc raczej, raczej się uda. No, król gekonów. Porozmawiajmy z nim.
Zastanówmy się, jakby tu powstrzymać tego Rashburna.
Aha.
Może zamknąć go w szopie.
Mo- można by.
Już wiem, Rashburn boi się was. Jeśli wypożyczysz mi strażnika, użyjemy go, żeby Rashburn nie przechodził już przez most.
Mhm.
Dobry pomysł.
Aha.
Którego strażnika chcesz ze sobą zabrać?
Właśnie.
Nie, Aleksie, weź mnie!
Okej. Wezmę którego... Weź któregoś z nich i będzie good. Czemu nie? Dobra. Teraz szybko, że, bo czas nam leci cały czas, a no cóż, na inne duperele, po co czas marnować, nie? Już wszystkie te Madagaskar coś tam wyleczone. Yy, okej. No, stawisz go? Idziesz, Rashburn? Idź, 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 szybko, no. No idź ty grubasie. Jaki grubas, Boże święty, co on się tak wlecze. Ojeju, ludzie. Cóż. Won, won do szopy, lamusie. Ach, Alex, biegaj, proszę cię.
No. I dobrze.
Hej, co tam robicie?
Aha.
Sio!
One chyba przyszły, żeby dla nas zaśpiewać.
Właśnie, won.
Są całkiem niezłe.
Aha. Dobra, dawajcie, śpiewajcie.
O nie! Wszystko tylko nie to. W dodatku moje pamiątki zniknęły, ale...
Aha. No właśnie, ale co?
Cii, zaraz będą śpiewać.
No.
Mamy miejsca w pierwszym rzędzie.
No i super. Śpiewajcie.
A, nie wytrzymam tego.
Aha.
Mam już tego dość. Wracam do domu.
No to uciekaj, my też chcemy już kończyć rozdział, co nie?
Do zobaczenia, panie Washburn. Wyślę panu album ze zdjęciami.
Witaj, Aleksie. Gekony chyba na ciebie czekają.
No.
Już idę. Dziękuję za piosenkę. Byliście świetni.
No. Aha, czyli teraz zbiorowe zdjęcie. No i chyba będzie koniec, co nie?
I po Rashburnie. Muzykowanie chyba nie przypadło mu do gustu.
Aha. No.
Uwaga, nie ruszajcie się przez chwilę. Dziękuję.
No i super.
Królu gekonów, ja też muszę już ruszać w dalszą drogę.
Aha.
Naprawdę? Nie podoba ci się tutaj? Mógłbym ci wskazać kilka ekstra miejsc z doskonałym jedzeniem, a wśród jaszczurek możesz się czuć jak w domu.
Aha. Aha. Jasne, dziękuję.
Wierzę ci na słowo, ale muszę wracać z powrotem na kontynent. Chciałbym trochę popływać.
Aha.
Spróbuj w delcie rzeki Okavango.
Aha.
Najlepiej wybierz się łodzią. Doskonały pomysł. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy.
Jasne. Na pewno się zobaczymy.
Na pewno. Jak tylko zechcesz, wpadnij nas odwiedzić. No nie, chłopaki?
Aha.
No pewnie, szefie.
Jasne, jasne. No i super. Eee, eee, eee. Aha, tutaj. Sawana, Sawanna Zambezi. No to lecimy. No i tutaj będę kończył odcinek. Co nie? Bo już minęły więcej niż cztery minuty. I to dużo więcej. Aha, ojej, już się musimy z nim porozmawiać. Ej, ludzie, to jest ostatni rozdział.
Aleksie, Aleksie.
Witaj, Czaku.
No.
Dlaczego płaczesz? Gdybym ja miał taki wielki dziób i taką ekstra długą szyję, to bym nie płakał.
Właśnie. No.
Od kiedy pojawił się ten tłuścioch, cała woda zniknęła.
A. Kto? Rashburn czy Mank?
Tłuścioch? Czy on nie chodzi czasem w białej koszuli i dużym kapeluszu?
O. No to Mank. Mank.
Tak, to ten sam. To strasznie zły człowiek.
No, czyli Mank.
Zaczynam mieć już dość tego manka. Chyba muszę mu wreszcie powiedzieć parę słów do słuchu.
No.
A, dobrze, ale uważaj na siebie, bo inaczej po tobie też mi przyjdzie płakać.
No. Oho, dobra ludzie, kończę na ten odcinek. Na razie. No i do usłyszenia. Cześć.